Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w omówieniu nowego P T B z Alienem. Tak jak widzicie, Alien wylądował. Jego dźwięki w menu są po prostu przerażające i w menu wygląda o wiele lepiej niż, niż, niż w grze, ale do tego sobie e, dojdziemy. Do dzisiaj mówię, tak jak zawsze, najważniejsze rzeczy związane z, z tym, co mamy w P T B, zaczynając od pierdółkowatych opcji, które są bardziej ciekawostką. Tryby pełnoekranowe, proporcje szesnaście dziewięć i limit F P S-ów, które możemy sobie włączać i wyłączać, ustawiać sobie samemu plus. Plus mamy tutaj to dodatkową opcję, którą możemy sobie włączać bądź wyłączać, miano, mia-, mianowicie mowa tutaj o anti-aliasingu. I teraz tak, przejdziemy sobie do najważniejszych rzeczy. E, mianowicie teraz omówimy sobie najpierw perki Ellen e, Ripley, a za chwilę e, samego Aliena. Dobra, jej unikalne perki, lekki krok, e, nasze kroki po prostu są ciche i perk ma cooldown dwadzieścia sekund po wykonaniu jakiejś szybszej akcji, bo wtedy perk się on, wtedy perk się dezaktywuje, czy mianowicie jakieś szybkie wyskakiwanie z szafki, palety, czyli ogólnie wszystkie głośne rzeczy. Fajnie ten perk może działać z perkiem od, od Nancy, gdzie poruszamy się szybciej o te dwadzieścia procent, kiedy, kiedy nie biegniemy, plus widzimy mm, aury, w sensie widzimy swoje zarysowania. Tak, pułapka chemiczna jest to perk, który działa praktycznie, praktycznie identycznie jak, jak chociażby flashbang. Mianowicie musimy wykręcić gena do pięćdziesięciu procent łącznie, jakiegokolwiek, i wtedy możemy na zrzuconą paletę aktywować właśnie pułapkę chemiczną, która będzie aktywna przez dwie minutki. W momencie, kiedy killer zniszczy, zniszczy paletę, będzie spowolniony o połowę na cztery sekundy. I sama ta paleta jest widoczna żółtą aurą dla ocalałych. Mówię, perk działający jak flash, mianowicie tylko na, na palety i to może być urozmaicenie, urozmaicenie w chase'ie jak najbardziej. Yy, szczęśliwa gwiazda. Yy, umiejętność się aktywuje, kiedy jesteśmy w szafce i nie zostawiamy śladów krwi i nie wydajemy żadnych jęków przez dziesięć sekund. Kiedy wychodzimy z szafki, żółte aury innych ocalałych i najbliższego generatora widzimy przez dziesięć sekund. Perk ma cooldown trzydzieści. Perk pod aurę raczej użyteczny w specyficznych, w specyficznych warunkach, ale też myślę, że jak najbardziej, jak najbardziej spoko. Tak wygląda sama, sama Ellen, więc Ellen, a nie, a nie Amanda. Czasami tutaj możemy zauważyć sobie jeszcze kotka, który sobie po prostu gdzieś tam, gdzieś tam chodzi. I to są akurat takie fajne smaczki. A teraz mianowicie przejdziemy do perków obcego, jak i do jego e, mocy. Broń doskonała. Perk aktywuje się po otwarciu szafki i aktywuje się on na trzydzieści sekund. W momencie, kiedy zamkniemy, sprawdzimy szafkę, ocalali w zasięgu naszego terroru krzyczą i ujawniają swoją pozycję.
E, plus mają efekt oślepienia na trzydzieści, na trzydzieści sekund. Perk, myślę, e, fajny pod, e, pod hunterskę, zresztą mam już trochę e, tych perków e, związanych z, z szafkami, więc to jest kolejny taki fajny, e, fajny, fajny perk. E, gwałtowna brutalność i to jest perk akurat, akurat e, spoko. W momencie, kiedy trafimy ocalałego podstawowym atakiem, zapewniamy sobie na dziesięć sekund dodatkowe pięć procent do movement speedu. I mianowicie Xenomorph ma cztery przecinek sześć metra na sekundę, czyli ma bazową sto piętnaście procent prędkości, więc w tym momencie mamy sto dwadzieścia procent, co jest dużo. Plus jeszcze jak sobie zboostujemy ewentualnym Noedem, no to mamy sto dwadzieścia cztery plus pajączek, nawet wywalając tego Noeda, to mamy po prostu, <laughs> no mamy po prostu szybkiego, bardzo szybkiego y, killera. Ten perk moim zdaniem dostanie, y, dostanie y, nerfa, chociaż patrząc na to, że ostatni perk od Gabriela, y, ten, który też nam zwiększa, w zasadzie surwowi zwiększa movement speed, jest zostawiony tak jak jest zostawiony, to myślę, że mimo wszystko to ten perk zostawią bynajmniej, bynajmniej na razie, ale powiem tak, no szybko, ten perk będzie szybko topką, bo jest po prostu, no te pięć procent po, po hicie, e, no będzie robiło różnicę mimo wszystko. I ostatni perk, e, Obcy Instynkt. E, a i sam perk aktywuje się w momencie, kiedy wieszamy surwa na haku. E, w momencie, kiedy tego surwa powiesimy, rannego surwa, najdalszego rannego surwa, widzimy jego aurę przez pięć sekund, a on otrzyma efekt nieświadomego przez dwadzieścia, e, przez dwadzieścia, dwadzieścia sekund. E, perk to jest spoko, taka troszkę biedna barba jak kiedyś. Dodatkowy perk, perk na aurę, ale patrzę na to, że Xenomorph, a w zasadzie no do tego sobie przejdziemy, używa trochę portale jak Demogorgon, tak troszkę, nawet na sterydach bym powiedział, to no to fajny perk, bo po prostu Xenomorph może sobie szybko ten alien przejść po prostu z jednej, z jednej części mapy do, do drugiej, ale to sobie omówimy mianowicie, e, mianowicie teraz. <clears throat> E, mianowicie tak, e, podstawowy atak i w momencie, kiedy sobie po prostu biegamy tym alienem, e, mamy na, mamy na, po prostu ładuje nam się moc specjalna, czyli tryb, e, tryb biegu. W tym trybie e, alien porusza się na czterech kończynach, plus może uderzać po prostu e, ogonem. Jest to taki dash, jak w zasadzie widzicie teraz w, w tle. I fajnie to, fajnie to wygląda. Jest troszkę ciężkie do, do ogarnięcia na samym początku, ale mimo wszystko daje to jakiś fun.
I żebyście wiedzieli, jak skontrować, w zasadzie, w sensie pewnie to wiecie, ale skontrujemy to używając, rozstawiając na mapie e, takie małe wieżyczki, takie małe miotacze ognia i każdy surv może sobie to rozstawić. Mamy bodajże siedem takich, takich wieżyczek na mapie, Alien może je sobie zniszczyć po prostu e, basiciem, e, basicowym atakiem i wtedy po prostu nie musi się przez jakiś czas martwić i to jest właśnie kontra, bo kiedy zostajemy spaleni tym miotaczem płomieni, po prostu e, moc musi się ponownie naładować. Dobra, i idąc dalej, sam Alien ma dostępnych siedem tuneli na mapie, przez które może się poruszać i wychodzić właśnie w różnych miejscach. Co prawda do tuneli trzeba wejść ręcznie i ręcznie przez nie przejść i ręcznie z nich, i ręcznie z nich wyjść. Ogólnie wygląda to bardzo fajnie. W zasadzie jakby Demogorgon wychodził powiedzmy teraz, to wyglądałoby to w podobnym czasie, w sensie w podobnym sensie by jego portale wyglądały. I wygląda to najnormalniej w świecie bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Ja nie czuję, żeby Alien był znowu nie wiadomo jak mocnym killerem, jest tak raczej myślę w środku stawki, najbardziej dla, dla fanu, dla fanu killer jak najbardziej. Myślę, że fan poziomu Weskera jestem w stanie zaryzykować takie stwierdzenia, może troszkę słabszy od Weskera, ale i tak bardzo grywalny, bardzo fajny, więc, więc tutaj nie ma z nim problemu. A teraz klasycznie widzicie, widzicie Mori, które osobiście mi się, mi się podoba. Zresztą ja już miałem dla was wcześniej przygotowany materiał o tier liście, mojej tier, tier liście Mori, więc po prostu niedługo wleci wam po prostu pełna wersja z Alienem, bo mówię, po prostu poczekam, żeby nie robić tam potem żadnych e, aktualizacji. Ok, ze zmian innych, mniej kluczowych, e, mianowicie zmiany na addonach dostał wcześniej wspomniany e, Demogorgon oraz, e, oraz Knajcik i chociażby Demogorgon ma małą zmianę przy e, małą zmianę przy jego mocy specjalnej, bo w tym momencie, kiedy wychodzimy z portalu, mamy pięć sekund jesteśmy niewykrywalni, a nie trzy, tak jak to było, było wcześniej. Oczywiście pełną listę zmian jak zawsze macie w opisie i teraz została sama mapa, sama mapa Nostromo, teraz wam sobie to, to leci i ogólnie rozwiązali to sobie fajnie, bo tak jak wspomniał to w zasadzie jeden, jeden widz w komentarzach, że no, w sensie Nostromo jest stosunkowo e, ciasną mapą i killerzy pokroju Weskera, Huntress, Billy'ego e, mieliby bardzo, bardzo prosto i w tym momencie mamy to rozwiązane bardzo fajnie, bo mamy w zasadzie półotwartą mapę, mamy w zasadzie duży main i mamy też e, wolną przestrzeń do dookoła. Więc rozwiązane jest to bardzo, bardzo fajnie, nie ma po prostu problemu, że ta mapa jest po prostu w niektórych miejscach za ciasna. Teraz sobie wam klasycznie ta mapka tam w tle leci. Jeżeli chodzi o to, co sądzę po tej, po o tym D L C, fajne. To prawda, Xenomorph wygląda o wiele lepiej i o wiele lepiej zachowuje się w menu niż, niż w samej grze, chodzi mi o dźwięki, ale to może dlatego, że samym grałem w izolację i po prostu, o, wspomnienia wracają. dwudziestego dziewiątego sierpnia wleci sobie po prostu na live serwery i w zasadzie to by było. I to by w, to by w zasadzie było e, tyle. Dajcie znać, co wy sądzicie, czy wam się podoba, czy nie. I tyle. Zapraszam do dyskusji. E, wszystkie potrzebne linki macie na dole, wiecie, Discord, Twitch i w zasadzie to jest na tyle. Więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.